Czy kiedykolwiek czułeś, że twoi bliscy, którzy odeszli, wciąż potrzebują twojej pomocy? Czy zauważyłeś, że są szczególne dni, kiedy czujesz ich obecność bliżej siebie? Drodzy bracia, 13 sierpnia to nie jest zwykły dzień. To dzień, w którym Maryja w szczególny sposób uwalnia duszę z czyśćca. Dzień, o którym nie mówią w wiadomościach, który niewielu pamięta, ale który w niebie przeżywany jest jako prawdziwe święto miłosierdzia. W tym dniu miłość Matki rozlewa się w wyjątkowy sposób nad duszami, które czekają, by ujrzeć światłość wieczną. To, co zrobisz tego dnia, może zmienić nie tylko los twoich bliskich, którzy już odeszli, ale także kierunek twojego własnego życia. Święci o tym wiedzieli. Mistycy to powtarzali. Ojciec Pio potwierdzał to raz za razem. Dusze z czyśćca nie mogą pomóc sobie same, ale mogą nam pomóc bardziej, niż sobie wyobrażamy. Gdy je uśmierzasz, one wstawiają się za tobą z wieczną wdzięcznością. Ten szczególny dzień jest znacznie bliżej, niż myślisz. To 13 sierpnia. I dzisiaj chcę podzielić się z tobą trzema konkretnymi działaniami, które jeśli wykonasz z wiarą, otworzą rzekę łask zarówno dla dusz, które kochasz, jak i dla twojego własnego serca. Wyobraź sobie przez chwilę twoją babcię, która może właśnie teraz czeka w czyśćcu. Może twojego ojca, który odszedł zbyt wcześnie. Może przyjaciela, który walczył z chorobą. Oni tam są, oni czekają. I właśnie 13 sierpnia masz możliwość, by im pomóc w sposób, jakiego nie oferuje żaden inny dzień w roku. Święta Faustyna Kowalska napisała: widziałam anioła stróża, który prowadził mnie do czyśćca. Tam było morze dusz, które błagały mnie o modlitwy. A Matka Boża powiedziała jej: módl się dużo za nie, bo są bardzo drogie mojemu synowi. Te słowa nie są tylko pięknymi frazami. To prawda, która może przemienić twoje życie i życie twoich bliskich. Gdy modlisz się za dusze czyśćcowe, nie tylko im pomagasz, one pomagają tobie. Tworzą duchową więź, która przekracza wszystkie ziemskie ograniczenia. 13 sierpnia ma głębokie połączenie z pobożnością maryjną i z miłosierdziem wobec dusz cierpiących w czyśćcu. Ten dzień związany jest z objawieniami fatimskimi, gdzie w sierpniu 1916 roku Matka Boża nie mogła objawić się 13 dnia, jak było przewidziane, ponieważ pastuszki były więzione. Ale tego samego dnia Jacynta, Franciszek i Łucja ofiarowały swój ból, swoje uwięzienie i swój strach za nawrócenie grzeszników. Ten akt cichej miłości niesie wieczne przesłanie. Cierpienie ofiarowane z miłością jest w stanie zbawić duszę.
I to dokładnie dzieje się, gdy modlimy się za dusze czyśćcowe. One czekają, one ufają, a Maryja, Matka Miłosierdzia, pochyla się, by przyjąć nasze modlitwy i zanieść je do Jezusa. Jeśli wierzysz w mądrość Ojca Pio, napisz w komentarzach: Ojcze Pio, wstawiaj się za duszami moich bliskich. Te słowa to nie tylko komentarz, to modlitwa, która może dziś rozpocząć cud w Twoim życiu. Za chwilę powiem Ci dokładnie, co musisz zrobić 13 sierpnia. Trzy proste, ale potężne działania, które mogą uwolnić dusze Twoich bliskich i sprowadzić na Ciebie błogosławieństwo, jakiego jeszcze nie doświadczyłeś. Zostań ze mną, bo to, co usłyszysz, może zmienić wszystko. Aby zrozumieć, dlaczego 13 sierpnia ma tak wyjątkową moc, musimy wrócić do tamtego pamiętnego dnia w 1917 roku. Pastuszki z Fatimy, Jacynta, Franciszek i Łucja czekały na objawienie Matki Bożej, ale zamiast tego znaleźli się w więzieniu. Władze lokalne, przestraszone rosnącym zainteresowaniem objawieniami, postanowiły ich zatrzymać. Czy wyobrażasz sobie ich strach? Były to dzieci, małe, przestraszone, oddzielone od rodzin, ale właśnie w tym momencie stało się coś niezwykłego. Zamiast narzekać, zamiast płakać z żalu, ofiarowały swoje cierpienie za nawrócenie grzeszników i zbawienie dusz. Ten akt całkowitego oddania, ta ofiara złożona z miłości, otworzyła bramy nieba dla niezliczonych dusz. To pokazuje nam coś fundamentalnego o naturze miłosierdzia Bożego. Gdy ofiarujemy nasze modlitwy, nasze czyny miłości, nasze małe poświęcenia za dusze czyśćcowe, nie jesteśmy sami. Matka Boża sama staje u naszego boku, biorąc nasze dary i niosąc je przed tron Najwyższego. Święta Faustyna w swoim dzienniku opisuje wizję czyśćca, którą otrzymała. Widziałam tłumy dusz, które błagały o modlitwy. Ich ból nie był fizyczny. To było pragnienie Boga tak intensywne, że przewyższa wszelkie ziemskie cierpienia. Te dusze nie mogą pomóc sobie same. Są zależne od naszych modlitw, naszych mszy, naszych czynów miłosierdzia. Ale oto piękno tej duchowej wymiany. Gdy pomagamy duszom czyśćcowym, one pomagają nam. Są nam wdzięczne przez całą wieczność. Stają się naszymi orędownikami w niebie, wstawiając się za nami przed Bogiem. To nie jest jednostronna relacja. To święta wymiana miłości, która przekracza granice śmierci.
Ojciec Pio, ten wielki mistyk i stygmatyk, miał szczególną pobożność wobec dusz czyśćcowych. Często mówił swoim duchowym dzieciom: módlcie się za dusze czyśćcowe, a one będą się za was modlić. Gdy umrą w przyjaźni z wami, będą waszymi orędownikami w niebie. On sam każdej nocy ofiarował swoje cierpienia za uwolnienie dusz z czyśćca. Dlaczego właśnie 13 sierpnia? Ponieważ w tym dniu, gdy pastuszki cierpiały w więzieniu, ich ofiara została przyjęta przez Maryję jako szczególny klucz do uwolnienia dusz. Od tamtej pory ten dzień nosi w sobie szczególną łaskę miłosierdzia dla dusz cierpiących w czyśćcu. Nie chodzi tu o przesąd czy magiczne myślenie. Chodzi o zrozumienie, że Bóg w swojej nieskończonej dobroci ustanawia szczególne czasy łaski, szczególne okazje do wykazania miłosierdzia. Tak jak ustanowił Niedzielę Miłosierdzia Bożego, tak jak błogosławi szczególnie pierwsze piątki miesiąca, tak 13 sierpnia staje się bramą miłosierdzia dla dusz czyśćcowych. To nie znaczy, że nasze modlitwy w inne dni są mniej ważne. Ale to znaczy, że 13 sierpnia nasze modlitwy i czyny mają szczególną moc. To jak różnica między deszczem a ulewą, oba nawadniają ziemię, ale ulewa przynosi obfitość wody w krótkim czasie. Gdy zbliża się 13 sierpnia, dusze czyśćcowe wiedzą o tym. One czekają na nasze modlitwy z większą nadzieją, ponieważ wiedzą, że tego dnia miłosierdzie Boże płynie obficiej. Matka Boża przygotowuje się, by przyjąć nasze ofiary i zanieść je przed oblicze Syna. Święci nazywali ten dzień oknem miłosierdzia, otwartym przejściem między naszym światem a czyśćcem, przez które nasze modlitwy docierają z wyjątkową mocą. To dzień, gdy nasze działania mają podwójną siłę, pomagają duszom i wzmacniają naszą własną duchowość. A teraz powiem Ci o trzech konkretnych rzeczach, które musisz tego dnia zrobić. Pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić 13 sierpnia, to odmówić różaniec ofiarowany za duszę. Różaniec to nie tylko pobożność maryjna, to duchowa lina ratunkowa. Ojciec Pio nazywał go świętym łańcuchem, który łączy wszystkie wymiary miłości Bożej. Weź swój różaniec i zdecyduj się odmówić go w całości za dusze czyśćcowe, szczególnie za te, które były częścią twojego życia, rodziców, dziadków, przyjaciół, rodzeństwo. Między każdym tajemnicą zrób krótką przerwę, by wymienić w myślach ich imiona. Wyobraź sobie, że każde zdrowaś Maryjo to jak iskra światła spadająca na ich duszę, rozpraszająca ciemność i przybliżająca je do objęć Boga.
Ale jak dokładnie to zrobić? Zanim zaczniesz modlitwę, usiądź w spokojnym miejscu. Może przed obrazem Matki Bożej, może przy zapalonych świecach. Weź różaniec w dłonie i powiedz: Matko Boża, ofiaruję Ci ten różaniec za duszę moich bliskich z czyśćca, szczególnie za... i wymień konkretne imiona. Gdy odmawiasz każde zdrowaś Maryjo, nie rób tego mechanicznie. Wyobraź sobie twarz tej osoby, za którą się modlisz. Zobacz jej uśmiech, przypomnij sobie jej głos, a potem wyobraź sobie, jak twoja modlitwa dociera do niej, jak promień słońca przebijający przez chmury. Każde słowo modlitwy to kropla ulgi w jej cierpieniu, to krok bliżej do wiecznej radości. Święty Alfons Maria de Liguori mówił: modlitwy za zmarłych nie tylko łagodzą ich cierpienia, ale także uzyskują dla nas wielkie łaski od Boga. To prawda, którą potwierdziły tysiące świadectw. Gdy modlisz się za dusze czyśćcowe, one nie pozostają obojętne. One słyszą Twoją modlitwę i odpowiadają na nią swoim wstawiennictwem. Jeśli możesz, odmów różaniec przed obrazem Matki Bożej z Góry Karmel, patronki dusz czyśćcowych. Ona ma szczególną władzę nad czyśćcem. Według tradycji każdej soboty schodzi do czyśćca i uwalnia dusze tych, którzy nosili jej szkaplerz i żyli w pobożności. Poproś ją o wstawiennictwo, by uwolniła Twoich bliskich jak najszybciej. Podczas odmawiania różańca nie śpiesz się. Każda tajemnica to okazja do głębszej modlitwy. W tajemnicach radosnych ofiaruj radość, jaką Twoi bliscy przeżywali na ziemi. W bolesnych ofiaruj ich cierpienia i Twoje własne za ich uwolnienie. W chwalebnych proś o udział w chwale nieba. Niektórzy pytają, ale jak mam wiedzieć, czy moja modlitwa dociera do nich? Ojciec Pio odpowiadał na to pytanie w prosty sposób. Jeśli modlisz się z wiarą i miłością, twoja modlitwa dociera nie tylko do nich, ale przynosi również tobie błogosławieństwa. Dusze czyśćcowe są nam wdzięczne i odwdzięczają się nam łaskami. Czasem podczas modlitwy poczujesz szczególny spokój, ciepło w sercu, albo przypomni ci się jakieś piękne wspomnienie z osobą, za którą się modlisz. To może być ich sposób na powiedzenie ci: słyszymy cię, dziękujemy ci, módl się dalej. Gdy skończysz różaniec, nie kończ modlitwy od razu, pozostań jeszcze przez chwilę w ciszy. Pozwól, by pokój wypełnił twoje serce.
Podziękuj Matce Bożej za jej wstawiennictwo i poproś ją, by zabrała Twoje modlitwy prosto do serca Jezusa. Różaniec 13 sierpnia to nie tylko modlitwa. To złoty łańcuch łączący Cię z Twoimi bliskimi, którzy odeszli. To droga, po której płyną łaski w obie strony. To sposób na pokazanie Twoim bliskim, że miłość nie kończy się wraz ze śmiercią. Pamiętaj, że nie musisz być doskonały, by Twoja modlitwa była skuteczna. Matka Boża przyjmuje każdą szczerą modlitwę, nawet jeśli czasem się rozpraszasz, nawet jeśli czasem czujesz suchość duchową. Ważna jest intencja serca, niedoskonałość wykonania. A gdy już odmówisz ten różaniec, przejdźmy do drugiego działania, które ma jeszcze większą moc transformacyjną. Wiem, że chcesz pogłębić swoją pobożność wobec dusz czyśćcowych i różańcową. Właśnie dlatego przygotowaliśmy dla Ciebie coś wyjątkowego. To nie jest przypadek, że dziś mówię o mocy różańca. Ojciec Pio poświęcił tej modlitwie całe swoje życie. Stworzyliśmy specjalny materiał Moc Różańca z Ojcem Pio, cuda, ochrona i łaski Boże. Ten duchowy skarb pomoże Ci nauczyć się odmawiać różaniec z większą pobożnością i głębią, odkryć cuda i świadectwa tych, którzy już doświadczyli Jego mocy, poznać nauki i najbardziej poruszające słowa Ojca Pio o modlitwie, otrzymać przewodnik na 30 dni modlitwy z codziennymi intencjami dla wzmocnienia wiary oraz uzyskać dostęp do szczególnych modlitw o ochronę, uzdrowienie i wyzwolenie. Różaniec był wielką bronią Ojca Pio, a dziś może być także Twoją. Nie pozwól przejść obok tej okazji wzmocnienia swojego życia duchowego. Aby pobrać materiał, kliknij w link przypięty w komentarzach. Nie ma modlitwy potężniejszej niż msza święta. Jedna jedyna msza ofiarowana za duszę może oznaczać ogromny skok w jej oczyszczeniu. Ojciec Pio mówił, z czyśćca wychodzi tyle dusz za każdym razem, gdy celebruje się mszę, że gdybyśmy o tym wiedzieli, spędzalibyśmy cały dzień uczestnicząc w nich. Jeśli możesz, weź udział we mszy 13 sierpnia i ofiaruj ją za duszę swoich bliskich. W momencie konsekracji przedstaw ich imiona w ciszy, mówiąc: Panie Jezu, przez Twoją drogocenną krew oczyść i przyjmij te dusze w Twoje światło. To właśnie w tym momencie, gdy kapłan podnosi hostię i kielich, dzieje się największy cud. Jezus staje się obecny pod postacią chleba i wina, a Jego ofiara z Kalwarii staje się obecna tu i teraz. W tej chwili Twoje intencje za dusze czyśćcowe łączą się z nieskończoną wartością ofiary Chrystusa.
Gdy podchodzisz do Komunii Świętej, przyjmij Jezusa z myślą o swoich bliskich z czyśćca. Powiedz w sercu: Jezu, przyjmuję Cię nie tylko dla siebie, ale także za wszystkich moich bliskich, którzy czekają na spotkanie z Tobą w niebie. Niech moja komunia stanie się ich komunią, niech moja radość stanie się ich radością. Jeśli nie możesz pójść fizycznie, zrób komunię duchową ze swojego domu. Komunia duchowa, wykonana z szczerej miłości, może nieść tę samą pociechę co msza, gdy okoliczności nie pozwalają na nic innego. W południe, gdy w wielu kościołach celebrowane są msze, usiądź w ciszy. Wyobraź sobie, że jesteś przy ołtarzu i powiedz: Jezu, pragnę Cię przyjąć w moim sercu. Przyjdź do mnie i przyjdź do dusz moich bliskich. Święta Gertruda Wielka otrzymała od Jezusa tę obietnicę. Za każdym razem, gdy odmówisz modlitwę, której ja Cię nauczę, 1000 dusz wyjdzie z czyśćca. Ta modlitwa to: Wieczny Ojcze, ofiaruję Ci najdroższą krew Jezusa Chrystusa w zadośćuczynienie za moje grzechy, na pomoc duszom czyśćcowym i na potrzeby Kościoła Świętego. Możesz odmawiać tę modlitwę podczas mszy, szczególnie w momencie podniesienia. Każde powtórzenie to nowe błaganie o miłosierdzie, nowa fala łask, płynąca do czyśćca niczym duchowy wodospad oczyszczenia. Pamiętaj, że ofiara mszy ma wartość nieskończoną, ponieważ to sama ofiara Chrystusa, ale nasze uczestnictwo w niej, nasze intencje i pobożność mogą tę wartość aplikować w szczególny sposób do konkretnych dusz. To dlatego ojciec Pio tak nalegał na uczestnictwo w mszach za zmarłych. Jeśli możesz, poproś kapłana, by 13 sierpnia odprawił mszę w intencji twoich bliskich z czyśćca. Jeśli to niemożliwe, po prostu uczestnicząc we mszy i ofiarując ją w tej intencji, dajesz duszom nieoceniony dar. Niektórzy ludzie pytają, czy dusze czyśćcowe mogą uczestniczyć w mszy? Ojciec Pio odpowiadał, nie tylko mogą, ale pragną tego bardziej niż my. One widzą prawdziwą wartość ofiary Jezusa lepiej niż my, żyjący na ziemi. Po mszy nie wychodź od razu. Pozostań jeszcze przez chwilę na dziękczynienie. Podziękuj Jezusowi za dar Eucharystii i poproś Go, by Jego ciało i krew przyniosły ulgę duszom, za które się modliłeś. To moment szczególnej łaski, gdy serce Jezusa jest najbardziej otwarte na nasze prośby.
Msza 13 sierpnia to nie tylko ofiara, to klucz do nieba, którym możesz otworzyć bramy czyśćca dla swoich najbliższych. Modlitwa porusza serce Boże, ale poświęcenie i miłosierdzie głęboko go wzruszają. 13 sierpnia wykonaj konkretny czyn. Może to być jałmużna, odwiedziny chorego, pojednanie z kimś lub wyrzeczenie się czegoś, co lubisz, jako pokuta. Ważna nie jest wielkość gestu, ale miłość, z jaką się go wykonuje. Podczas wykonywania tego czynu powiedz w ciszy: Panie, ofiaruję Ci to za dusze czyśćcowe, szczególnie za... Ojciec Pio przypominał, cicha ofiara to najczystsze kadzidło wznoszące się do nieba. Święty Jan Maria Vianney również mówił, gdy dajemy coś ubogim lub duszom, Bóg zwraca to zwielokrotnione. Zastanów się przez chwilę, co możesz zrobić dziś dla kogoś innego. Może sąsiadka potrzebuje pomocy z zakupami, może znajomy choruje i potrzebuje odwiedzin, może jest ktoś, z kim powinieneś się pojednać, ale duma ci na to nie pozwala. A może możesz zrezygnować z ulubionej kawy, deseru czy programu telewizyjnego i ofiarować to wyrzeczenie za dusze czyśćcowe. Każdy mały czyn miłosierdzia ma ogromną wartość w oczach Boga. Nie chodzi o to, żeby robić wielkie rzeczy, ale żeby małe rzeczy robić z wielką miłością. Matka Teresa z Kalkuty mówiła, nie możemy robić wielkich rzeczy, ale możemy robić małe rzeczy z wielką miłością. Anna z Krakowa postanowiła w zeszłym roku poświęcić 13 sierpnia duszom czyśćcowym. Odmówiła cały różaniec, uczestniczyła we mszy i zaniosła jedzenie choremu sąsiadowi. Tydzień później dostała telefon od córki, z którą nie rozmawiała od 3 lat. Przez łzy się pogodziły. Anna jest przekonana, to były wdzięczne dusze, które dotknęły jej serca. Widzisz, gdy pomagamy duszom czyśćcowym, one nie pozostają obojętne. One pamiętają każdy nasz czyn miłosierdzia i odwzajemniają się nam łaskami, o które nawet nie prosimy. To duchowa wymiana, która przekracza wszelkie ziemskie zrozumienie. Ale dlaczego czyny miłosierdzia mają taką moc? Ponieważ naśladują samego Jezusa. On nie tylko modlił się, On działał, karmił głodnych, uzdrawiał chorych, pocieszał smutnych. Gdy my robimy to samo, stajemy się Jego rękami i nogami w tym świecie.
Twój czyn miłosierdzia 13 sierpnia to nie tylko pomoc dla kogoś żywego, to również pomoc dla dusz czyśćcowych. Jak to możliwe? Ponieważ gdy pomagasz potrzebującemu w imię dusz czyśćcowych, Bóg przyjmuje to jako dar dla nich. To jakby przesłać komuś prezent przez zaufanego posłańca. Ojciec Pio często powtarzał swoim duchowym dzieciom: bądźcie dobrzy dla wszystkich. Każdy dobry czyn, każde słowo pociechy, każda modlitwa ma wartość wieczną. Te słowa nabierają szczególnego znaczenia 13 sierpnia, gdy nasze czyny mają podwójną moc, pomagają żywym i zmarłym. Nie musisz wydawać dużych pieniędzy ani poświęcać całego dnia. Czasem wystarczy uśmiech dla samotnego człowieka, telefon do kogoś, kto jest smutny lub pomoc w noszeniu zakupów. Ważne, żebyś to robił świadomie, z intencją pomocy duszom czyśćcowym. Gdy wykonasz swój czyn miłosierdzia, nie chwal się nim. Zachowaj to między sobą a Bogiem. Jezus mówił, gdy dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa ręka, co czyni prawa. To sekret między tobą, Bogiem i duszami, którym pomagasz. I pamiętaj, ten czyn nie kończy się 13 sierpnia. Gdy zobaczysz, jakie owoce przynosi, zechcesz kontynuować takie czyny przez cały rok. Dusze czyśćcowe będą ci wdzięczne nie tylko jeden dzień, ale każdego dnia, gdy będziesz postępował z miłosierdziem. Twój czyn miłosierdzia tego dnia to żywy dowód na to, że wiara bez uczynków jest martwa. To konkretny sposób na pokazanie Bogu, że twoja modlitwa nie jest tylko słowami, ale całym życiem ofiarowanym na służbę miłości. 13 sierpnia to nie jest zwykły dzień. To okazja do miłowania poza śmiercią, do powiedzenia swoim bliskim: nie zapomniałem o was. Wciąż jestem tutaj, modląc się, czekając na spotkanie z wami w niebie. Ojciec Pio mówił, między duszami czyśćcowymi a tobą musi być most z modlitwy. One na ciebie czekają, a ty potrzebujesz ich bardziej niż myślisz. Dlatego w tym roku przygotuj swój różaniec, sprawdź godziny mszy, pomyśl o swoim czynie miłosierdzia. Wykonaj te trzy rzeczy z miłością i zobaczysz, jak pokój i łaska Boża zaczną płynąć również w twoim życiu. Te trzy działania to nie tylko pomoc dla dusz czyśćcowych, to inwestycja w twoją własną wieczność. Gdy kiedyś sam będziesz potrzebował modlitw, te dusze, którym dzisiaj pomagasz, będą twoimi orędownikami przed tronem Bożym. To najpiękniejsza przyjaźń, jaka może istnieć. Przyjaźń, która trwa przez wieczność. Pamiętaj, że każdy różaniec, każda msza, każdy czyn miłosierdzia 13 sierpnia to nasiono wieczności zasiane w twoim sercu.
Dusze czyśćcowe nie zapomną o Twojej dobroci. One będą się za Ciebie modlić, gdy Ty będziesz potrzebował siły, pociechy, kierunku w życiu. Matko Maryjo, Matko Miłosierdzia, dziś przedstawiam Ci dusze moich bliskich, które są w czyśćcu. Weź je za rękę i zaprowadź do Jezusa. Za każdą paciurkę mojego różańca, za każdą mszę ofiarowaną i za każdy czyn miłości rozlej Twoje światło nad nimi. A gdy dotrą do wiecznej chwały, niech pamiętają o mnie i pomogą mi dotrzeć do domu. Amen. Jeśli te nauki dotknęły Twojego serca, napisz w komentarzach: Matko Boża, pomóż mi. Twoje słowa pomogą tej wiadomości dotrzeć do większej liczby osób, które również potrzebują pociechy i nadziei. Ale potrzebuję także Twojego wsparcia w inny sposób. Ten kanał to nie tylko miejsce, gdzie dzielę się naukami Ojca Pio, to nasza wspólna misja szerzenia wiary i nadziei. Każde Twoje polubienie, każde udostępnienie, każda subskrypcja pomaga nam dotrzeć do serc, które potrzebują usłyszeć te słowa. Gdy klikniesz „lubię to”, nie tylko wspierasz mnie, wspierasz wszystkich tych ludzi, którzy jeszcze nie wiedzą o mocy 13 sierpnia, którzy nie wiedzą, jak pomóc swoim bliskim z czyśćca. Gdy udostępnisz ten film, stajesz się współmisjonarzem w szerzeniu miłosierdzia. A jeśli chcesz dołączyć do naszej rodziny w jeszcze głębszy sposób, zostań członkiem kanału. Razem tworzymy wspólnotę ludzi, którzy wierzą w moc modlitwy, w przyjaźń z duszami świętymi, w nadzieję życia wiecznego. Pamiętaj, nie jesteś sam w swojej drodze do świętości. Masz Ojca Pio jako przewodnika, Maryję jako matkę, dusze czyśćcowe jako przyjaciół, a nas wszystkich jako rodzinę wiary. Niech Bóg Cię błogosławi i niech dusze Twoich bliskich znajdą pokój w Jego objęciach. 13 sierpnia jest już bardzo blisko. Masz teraz konkretny plan. Różaniec ofiarowany za duszę, uczestnictwo we mszy lub komunia duchowa oraz czyn miłosierdzia wykonany z miłością. To nie są skomplikowane rzeczy, ale ich moc jest niewyobrażalna. Przygotuj się duchowo już dziś. Pomyśl o imionach swoich bliskich, którzy odeszli. Może tata, który odszedł za wcześnie, może babcia, która zawsze się za ciebie modliła, może przyjaciel z dzieciństwa, którego brakuje ci każdego dnia.
Oni wszyscy mogą tego dnia otrzymać szczególne łaski przez Twoje modlitwy i czyny. Ojciec Pio zawsze mówił swoim duchowym dzieciom: nie zapominajcie o duszach czyśćcowych. One was nie zapomną w niebie. Te słowa nabierają szczególnego znaczenia 13 sierpnia, gdy nasze modlitwy mają wyjątkową moc. Gdy nadejdzie ten dzień, nie traktuj go jako ciężkiego obowiązku, ale jako przywilej. Przywilej pomagania tym, których kochasz, przywilej uczestniczenia w dziele miłosierdzia Bożego, przywilej budowania duchowych mostów między ziemią a niebem. I pamiętaj, tego dnia nie tylko ty będziesz się modlił za dusze czyśćcowe. Na całym świecie tysiące ludzi będzie czyniło to samo. To wielka symfonia modlitw wznoszących się do Boga, wielki chór miłosierdzia, do którego ty także dołączasz. Niech 13 sierpnia stanie się dla ciebie dniem szczególnej łaski, dniem, który zmieni nie tylko los twoich bliskich w czyśćcu, ale także twoje własne życie. Niech będzie dniem, który zapamiętasz na zawsze jako moment, gdy doświadczyłeś prawdziwej mocy miłosierdzia Bożego. Niech Ojciec Pio wstawia się za Tobą i za duszami wszystkich Twoich bliskich. Amen.